Cześć, dzisiaj pokażę Wam lampy EVAN. Jest to niezwykle ciekawe i oryginalne rozwiązanie, jeżeli chodzi o oświetlenie sufitowe. Jest to nowoczesna bryła w loftowym stylu. Nie jest to typowa tubka. Wyróżnia się unikatowym kształtem i budową. Składa się z dwóch elementów, z podstawy wykonanej z betonu lub gipsu oraz metalowej pokrywy. Występuje w dwóch wersjach, podwójna i pojedyncza. Podstawy w zależności od materiału wykonania występują w dwóch kolorach, białym oraz szarym. Ale oba te materiały można malować farbą taką do ścian. Natomiast pokrywy występują w kilku kolorach, są wykonane z metalu i jest to czarny, biały, chromowy i bardzo modna w tym sezonie ostatnio miedź. Lampy EVAN są oprawami na magnes, dzięki czemu mamy tutaj ogromne możliwości w tworzeniu dowolnych kompozycji, bo oprócz tego, że samą podstawę możemy pomalować, możemy dowolnie zmieniać te elementy metalowe i dostosowywać do konkretnych w tym momencie potrzeb. Kupując lampę, może ona być na przykład w kolorze biało-chromowym, ale po jakimś czasie możemy dokupić pokrywę w kolorze miedzianym, lampę możemy pomalować i zmienia się całkowicie jej kolor. Lampy EVAN są lampami modułowymi, co w powiązaniu z szeroką gamą kolorystyczną pozwoli nam na stworzenie przeróżnych kompozycji i instalacji świetlnych. Za sprawą swojego minimalizmu, prostoty oraz funkcjonalności sprawdzą się niemal w każdym wnętrzu, zarówno w pomieszczeniach mieszkalnych oraz wszelkiego rodzaju biurach, salach konferencyjnych, hotelach czy też restauracjach. Montaż lampy jest bardzo prosty. Tutaj mamy blaszkę montażową, którą mocujemy do sufitu za pomocą kołków. Tutaj mamy kostkę na przewody. Do blaszki montażowej za pomocą takich nakrętek montujemy element gipsowy lub betonowy. Żarówkę przekręcamy, jest to żarówka G U dziesięć, więc też nie jest to skomplikowane. Następnie za pomocą magnesów, tutaj mamy magnesy, oprawa jest metalowa, to znaczy ta pokrywa jest metalowa. Lampa po skompletowaniu wygląda tak. Lampy wykonane są z wysokiej jakości materiałów, są przyjemne w dotyku, dosyć ciężkie, ale bardzo dobre jakościowo. Dużą zaletą tej oprawy jest wymienne źródło światła G U dziesięć. Dzięki temu możemy sobie dowolnie dobrać żarówkę nie tylko pod względem mocy czy barwy światła, ale też jakości wykonania, ceny, więc tutaj mamy dużą dowolność. Jeżeli poszukujecie rozwiązania, które nie tylko będzie proste i funkcjonalne, ale również pozwoli Wam na dokonywanie zmian wedle potrzeb, a dodatkowo będzie się wyróżniało oryginalnością, to lampy EVAN są doskonałym wyborem.
Te i inne lampy możecie obejrzeć na naszej stronie Lumenpro. Zapraszamy też do oglądania innych naszych filmów. Dla wszystkich oglądających nasz kanał mamy przygotowane kody rabatowe. Wystarczy w okienku kupon na naszej stronie podczas zakupu wpisać kod Agata Lampy i dostaniecie dodatkowy rabat. Dla osób, które zasubskrybują nasz kanał, dołączymy atrakcyjny upominek.